Cześć, siemaneczko, witajcie. Znajduję się dzisiaj w Tatrach i zmierzam w pierwszej kolejności na szlak, który co ciekawe nie jest opisany w żadnym przewodniku o Tatrach. Nawet się zdziwiłem, bo poszukiwałem tego szlaku właśnie w jednym z bardzo popularnych przewodników, bardzo znanego autora. Co się okazało, była tylko wzmianka, że taki szlak istnieje w Tatrach, ale z tego względu, że jest on bardzo, bardzo, bardzo słabo uczęszczany, więc ominęli opis ciekawostek. Dlatego właśnie ja postanowiłem, że na początek przejdę się tym szlakiem. Wylądowałem w miejscowości Kościelisko Kiry. No i zaparkowałem sobie tutaj na jednym z dwóch darmowych parkingów samochodowych publicznych. Musicie wiedzieć, że znajdują się dwa takie parkingi w Kościelisku Kirach, gdzie nie uiszczamy opłaty za postój. Są to parkingi prawdopodobnie stworzone przez urząd tej miejscowości. No a reszta parkingów to wiadomo prywata i tam chyba od 15 do 20 czy 25 zł za dzień. No ale mi się akurat udało znaleźć miejsce na tym parkingu bezpłatnym. I w tej chwili kieruję się do wylotu właśnie tej doliny, która nie jest opisana w żadnym przewodniku tatrzańskim. Jeśli jesteście ciekawi kilku no takich mało znanych, ale interesujących informacji, to zostańcie ze mną. No i co? Ruszamy, tak? Szlak na razie wygląda w taki oto sposób. Tutaj, można powiedzieć, trawersuje Tatrzański Park Narodowy w tej chwili jego północną granicę.
Dzisiaj mamy końcóweczkę października. Ostatni, można by rzec, w tym roku taki ciepły dzień, słoneczny. Tatry jeszcze bez śniegu, także zapowiada się naprawdę ciekawie dzisiaj pod względem widoków. No ale najpierw pierwsza część wyprawy, ta mniej znana wszystkim turystom i mniej znana przewodnikom. Oczywiście mówimy o tych przewodnikach papierowych. Zastanawiam się, co tutaj w tych czerwonych beczkach baca przytrzymuje, ale dość taka ciekawa infrastruktura, zabytkowe chałupy, tak, zakopiańskie. No a zobaczcie, co tu się <laughs> znajduje, antena satelitarna na dachu. Także cywilizacja wchodzi wszędzie. Pcha się wielkimi krokami, nawet w te zabytkowe, kulturowe miejsca. Niestety, ale cywilizacja zaczyna stawiać swoje pierwsze kroki. Jak widzicie, zabytkowy domek, gospodarstwo, no i antena satelitarna. No i od tego niestety nie uciekniemy. To wszystko atakuje nas z każdej strony. No i trzeba się z tym liczyć. W tej chwili mamy tutaj temperaturę 9 stopni na plusie, ale jak się okazuje, jest w tej chwili 10 rano i miejscami jeszcze zalegają przymrozki nocne. Tam jest trochę tego więcej na liściach i na trawie. Także, no niestety, ale już nocą, pomimo że temperatury sięgają w dzień powyżej 20 stopni, no to nocą już w Tatrach, w zasadzie pod Tatrami jeszcze, pojawiają się pierwsze przymrozki październikowe. No i faktycznie muszę przyznać, że idę teraz bez rękawiczek. Nawet nie wziąłem ze sobą rękawiczek, aby się o tej godzinie jeszcze przydały na ręce, bo tak trochę chłodnawo. Ale za chwilę przyspieszę trochę marszu i się rozgrzeję. Aha, poza tym czeka mnie jeszcze kawa. Dzisiaj nie kupiłem kawy na stacji, ani w żadnej knajpce przydrożnej. Mam kawę w termosie. A jaką kawę, o tym za chwilę.
Przede mną wejście do doliny, którą mam zamiar przejść na początek trasy. Jak widać, jest tutaj ograniczone tak zwaną bramą. Podobna brama znajduje się u wylotu Doliny Kościeliskiej. No ta jest trochę mniejsza, ale też występuje, czyli to samo ukształtowanie geologiczne terenu. O, proszę bardzo, jak ładnie sobie przycupnął domek nad strumykiem. Drewniany domek. Cisza, spokój. No i zaczęły się piękne klimaty tatrzańskie. Na razie dolnoreglowe. Tutaj mamy na dole potok lejowy, który płynie dnem doliny. No a wyżej oświetlone słońcem łąki, które jeszcze nie tak dawno nie istniały, ponieważ rósł tutaj gęsty las, ale przyszedł halny i zlikwidował ten las, także zostały tylko łąki. No ale dzisiaj ładnie nam słońce tutaj maluje światło w dolinie. A ja będę za chwilę zmierzał w tamtym kierunku. Tutaj po prawej mamy tablice informacyjne. Już widzę, że straszą niedźwiedziami w tej dolinie. No, nie ma co się oszukiwać. Jest to bardzo mało popularna dolina, więc istnieje duże prawdopodobieństwo, że niedźwiedź tutaj występuje, ponieważ ma święty spokój od turystów. No, miejmy nadzieję, że go nie spotkamy dzisiaj. Na razie jestem sam. Spotkałem tylko, jak widzieliście, przy skałce wspinaczy skałkowych. No zobaczymy, jak to będzie w dolinie wyglądało. No ale ładny tutaj klimacik. Zobaczcie, żadnej turystyki nie widać przede mną. Za mną też nie widać żadnej turystyki. A obecnie znajduję się gdzie? A obecnie znajduję się w Dolinie Lejowej. Dolina Lejowa to jest taka bardzo mało znana dolina, równoległa do Doliny Kościeliskiej, ale krótsza. Myślałem, że jakaś padlina tam leży. Lis, ale nie, to jest jakieś drzewo. Nieco krótsza. No i na pewno mniej atrakcyjna pod względem widokowym, ale też ciekawa.
Ja planuję tą doliną dojść do Doliny Kościeliskiej, a później jeszcze dalej w jedno pewne ciekawe miejsce. Kurde, brudny mam chyba ten filtr. No ale to później. To wszystko wyjdzie w praniu. Mi się dzisiaj nie śpieszy. Nie mogę się przeforsować, ponieważ jutro mamy dłuższą trasę po Tatrach w 4 osoby. Ale muszę od razu przyznać się już do jednego błędu, jaki popełniłem. Jutro tego błędu już nie popełnię. Zmarzły mi ręce, nie mam rękawiczek. Trzeba się wyposażać w rękawiczki już w październiku, idąc nawet w te doliny tatrzańskie. Pomimo, że dzisiaj zapowiadane jest ponad 20 stopni w cieniu. No a ja wyglądam cały czas, czy gdzieś tam na drodze nie ma jakiegoś niedźwiadka. Na początku doliny straszyli, że tutaj niedźwiedź występuje. No i pasowałoby mi znaleźć jakieś nasłonecznione miejsce, no żeby napić się tej kawy. Potrzebuję zjeść coś konkretniejszego, bo rano była tylko były płatki na mleku z bananem, a teraz pasowałoby już coś konkretnego przyjąć. Widzę tam jakieś leżą ścięte drzewa, może tam się, ale tam znowu jest cień. No zobaczymy, jak to będzie. No i ciąg dalszy klimatów Doliny Lejowej. Jak widać, pod koniec października no wszystkie te drzewa liściaste już praktycznie zmieniły barwę na jesienną. Zostały tylko świerki i jodły, które nie zmieniają koloru igieł na zimę. Bardzo dobry znak. Przede mną słońce i widzę drzewo ułożone w słońcu. Chyba że to jest balustrada. Może nie. Także prawdopodobnie tam będzie krótki odpoczynek. O, i wyłaniają się już ładne turnie tatrzańskie.